Co my tu mamy jeszcze? Handel 3. Poszerza asortyment. O, to na pewno chcemy. Odblokowuje możliwość budowy dużego magazynu do lepszego przechowywania materiałów i towarów. O, też chcemy. Pewnie, że chcemy większy magazyn. Ja bym go gdzieś w ogóle tam, nie wiem, w centrum może bym go wstawił, czy coś. Na środku pola, takie rzeczy, no. No to zaraz coś zjesz, czekaj, gdzie to mamy? Co my tu mamy? Proszę bardzo. Chyba w ogóle zjadłem surowe mięso, tak by the way, ale to nic. Proszę bardzo. Aha, i taka chatka puchatka. Dobrze, że wziąłem drewniane części, szkoda, że poroże mam znowu w magazynie. O, rany Julek. Dobra, gdzie jest ten duży magazyn? Czego tu gdzieś mogę tu postawić? Tu? Czy te magazyny będą się, nie wiem, sumować w jakiś sposób? Wątpię. Dobra, dawaj od razu to. Kopalnia, kopalnia, nic tylko kopalnia, panie. Dobra, chyba te trzy i powinno być git, nie? Nie wiem, czy magazyn tu z tej strony, czy może właśnie z tej strony? Co się tam przesuwasz, słońce? Wystrzeliło śmiesznie dosyć. Pewnie. Poklep to łopatą, na pewno to pomoże. Czekaj, tu są dwa. A, tu jest jeszcze jeden. Pana. Dziękuję. Właśnie, kurczę. Tutaj, dobra. Niech będzie tu. A było na zielono przez chwilę.